Dokładnie 27 grudnia 1918 roku w Poznaniu wybucha Powstanie Wielkopolskie, które szybko z takich, powiedzmy, zamieszek przeradza się w regularną wojnę. Poznaniacy bardzo szybko tworzą regularną armię z mundurami swoimi, ze swoją strukturą dowodzenia, ze swoimi odznaczeniami stopni wojskowych. Natomiast na wschód polska armia już istnieje. Ale jest to trochę inna armia, jak widzicie, niż ta wielkopolska. I tak umundurowani żołnierze jak ja już wiosną 1919 roku, czyli zobaczcie, kilka miesięcy po wybuchu Powstania Wielkopolskiego, ci żołnierze jadą na pomoc na wschód kraju, na wschód Polski, żeby pomóc tym żołnierzom tak umundurowanym w wojnie polsko-bolszewickiej. Tak? Czyli od wschodu zaatakowali nas Rosjanie czy Sowieci, państwo radzieckie, którego przedstawiciela tutaj mamy z tą czerwoną gwiazdą, to był nasz wróg. I tak to wyglądało. Także w wojnie polsko-bolszewickiej walczyli żołnierze tak naprawdę w różnych mundurach po jednej stronie, czyli po polskiej stronie. Pamiętajmy, że ta armia zrodziła się z trzech zaborów, czyli byli tam żołnierze z byłego zaboru pruskiego, czyli Armia Wielkopolska, byli tam żołnierze z zaboru rosyjskiego, byli żołnierze z zaboru austro-węgierskiego.
Być coś takiego, tak, że żołnierz, nie wiem, strzał kontrolny.
I te trzy
Żołnierz mógł coś zrobić, o właśnie, zrobić coś źle i został... Cisza! Żołnierz mógł zostać wysłany na tak zwaną czujkę, albo na zasadę idziesz w bój, bo coś zrobiłeś strasznego, nie rozstrzelamy cię, ale musisz, idziesz, bo podobno są Polacy gdzieś tam w okolicy, sprawdź, jak przeżyjesz to dobrze, jak umrzesz jeszcze lepiej. I miał zadanie taki właśnie Rosjanin, bolszewik. I tu wam taką scenkę pokażemy.
I co się wydarzyło? Spełniło się jego marzenie. To później. Zobaczcie, jak zachowuje się dowódca, cały czas czujny. Jak również żołnierze. Ostatni właśnie też jest bardzo czujny, bo tył, przód. Stwierdzają, że chyba jest czysto, chyba jest fajnie. Robi zbiórkę.
Słuchajcie, jesteśmy po długim, osobnym marszu.
I bardzo długo.
Wyprowadzić broń, mundurowanie do porządku.
Oczywiście w wojsku to jest ważne, sprawdzić umundurowanie, żeby byli zawsze pewni, żeby zawsze byli o. Wojsko polskie charakteryzowało się tym, że poświęcą do ostatnich ludzi naprawdę to było piękne wojsko.
Pamiętajcie, jesteśmy na terenie wroga, w każdej chwili można się spodziewać ataku. Nie zdejmować butów. Dobrze. Całość na moją komendę. W tył. Rozejść się. Kryć się! Nie strzelaj! Linia 3! Na moją komendę! Ognia! Strzelać bez rozkazu! Kapralu! Prawa flanka! Naprzód obejść gnoja z flanki! Za mną, panowie!
Rosjanie akurat jest, to się zdarzało.
Kryć się!
Cały czas go ostrzeliwują. Zobaczcie, zrobili jedną, drugą.
Granaty! Ucisk! Całość! Naprzód! Wstawaj! Przeszukaj się.
Teraz macie, jak to mogło właśnie wyglądać. Zobaczcie. Wyciągnął tylko
Bierzcie go.
Udało się.
Dziękuję.
Zobaczcie, został sprawdzony, czy nie ma innych.
Dobrze, wprowadzamy go na plac, tak? Bierzcie go w środek, kupa.
Robię.
Jego broń sobie zabierz na pasie.
Takiego czołgu to się należało historii
Wyżej te łapy! Ruki wierch! Rusku!
Niestety husary morskie, wojny.
Już przodem! Kolegę nam zabiłeś, gnoju. Zobaczcie, największe oklaski na trupa, bo tak ładnie dla was zagrał. I dla Ruska, za to, że tak ładnie strzelał. I dla reszty chłopaków, słuchajcie, bo robili to tak naprawdę dla was dzisiaj pierwszy raz.
Brawo dla dowódcy, który ich wyszkolił.
Dobrze, moi drodzy.
Ale o tej wojnie, dlaczego ona się zaczęła, dlaczego się odbyła i jak się skończyła, to myślę, że każdy Polak powinien wiedzieć, bo jest to bitwa, która jest uznawana za jedną z 18 bitew najważniejszych na świecie, co warto wiedzieć i co będę niewątpliwie powtarzać.
Że ja wam...
Dzisiejsze nasze spotkanie zaczniemy od śpiewu, od wojenki.
Malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Polsko, nie każdy z twoich synów, co harfą jest eolską, gdy prawi o twym losie, rozkwitnie laurem czynów, skąpanem w krwi, jak w rosie. Refrenem twej historii Cecora jest odwieczna. Na skrzydłach naszej glorii, prócz wspaniałości mamy po zdartych piórach plamy.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Do dwa. Bardzo dobrze. Tak.
Teraz panowie za plecami, tak? Pomału weszły swoje, zabezpieczyć. Przypominam, wasza dwójka, panie kapralu, pójdziecie prawą stroną, spróbujemy go zajść z dwóch stron dwójkami, tak? Czyli wasza dwójka skoczy do mniej więcej środka tego pola pomiędzy tą bramką a drzewem, zalegniecie. Jeden może zalegnąć gdzieś tam na linii. To jest cel. Składacie się. Odbezpieczyć. Ognia! Ognia!
Nie, ty musisz też być tu. Tu. Nie idziesz za drzewo. Źle to wygląda. Tak daleko bym mogłem dotknąć, jak tą rękawiczkę do góry, żeby
Ognia!
A z nami był nasz drogi wóz.